Hej, dzisiaj otwieramy małą skrzynkę. Gówno poleciało. Dużą skrzynkę. I chyba 4 megaboxy czy coś w tym stylu. Dobra, lecimy. A, jestem debilem. Nieważne. <laughs> Wow. Co? Co jest? The fuck? I co wypadło? Nie, nie w porządku. Co jest? Boże, dziękuję, że się tak wydarłem i mnie... Moje gardło biedne. Aha, jestem debilem. A nie spodziewałem się. Jakby co, załóżcie sobie słuchawki. Albo nie zakładajcie. O, tutaj jeszcze megaboxik. Nic nie wypada. Dobra, super. A mi już wystarczy, w dupie to mam. Jakby co, to moje pierwsze konto to jest. Właśnie to, na które wchodzę. No, mam tu Leonika, no tak. No zajebiście, ale nic tu nie leci. Ale jak się wydarłem, weźcie sobie na maksa. <laughs> Jak się wydarłem, nie no, debilem jestem. Ja to wstawiam na TikToka, jestem debilem. No ja chyba też się wstawiam. Wpadajcie na mój kanał <clears throat> miksioRM z dużej RM. O, konfietka. Jest ona nie konfietka. Dobra, to już koniec. Elo, chyba. Poczekajcie, jeszcze sprawdzę. Nie, to koniec. Pa.